Mieszkańcy Parchowa alarmują o nielegalnym wyrzucaniu odpadów zielonych wprost na brzeg jeziora. Zamiast oddawać skoszoną trawę do punktów zbiórki lub kompostować ją, właściciele domków letniskowych mają wysypywać ją bezpośrednio nad wodę. Gnijąca biomasa powoduje nie tylko nieprzyjemny zapach, ale także zanieczyszcza wodę i przyspiesza zarastanie jeziora, które dotąd uchodziło za jedno z najczystszych w regionie. Sprawa została zgłoszona do odpowiednich służb, jednak problem wciąż narasta. Więcej na portalu iBytów. Link w komentarzu.
To jezioro jest jedno z czystszych jezior tutaj w sąsiedztwie. No i tutaj chciałem tak poinformować tutaj społeczeństwo, że w tym miejscu mamy tylko jedyny dostęp do jeziora. W tamtym kierunku 3 km jest następne dojście do jeziora, do linii brzegowej i w drugą stronę tak samo mamy te 3 km, gdzie mamy dojście do jeziora. Także mamy tylko 3 punkty w tym, że możemy tutaj do tej wody dojść. No i dlaczego tu jesteśmy? Jesteśmy tutaj dlatego, że po prostu mamy tutaj piękną wodę, ale mamy zarazem tutaj śmietnik. Tutaj nasi gdańszczanie, proszę bardzo, tutaj są te śmieci ich. Nasi gdańszczanie wykupili sobie tutaj parcelę, no i tutaj przyjeżdżają na świeże powietrze, czerpać to świeże powietrze z naszej kaszubskiej tutaj ziemi, no ale brudy wyrzucają tutaj w tym miejscu, gdzie tu jest linia brzegowa.
To jest skoszona trawa.
To jest skoszona trawa, gdzie tutaj ta trawa gnije, wytwarza jakieś kwasy, różne rzeczy i ta kwaśnica leci do jeziora, no i po prostu zanieczyszcza to jezioro. Mamy tutaj jakiś fajny pomost, zrobiliśmy to sami dla siebie, no ale z takimi tutaj brudami, syfami, które tu się znajdują, no to się po prostu nie chce tu się kąpać nawet.
To jest incydentalny przypadek, jednorazowy wybryk.
Nie, to jest nagminne. Bo tu widać, że to tu jest już od dłuższego czasu. Ja zgłaszałem tą sprawę do Wód Polskich, gdzie Wody Polskie przyjęły tą informację moją telefoniczną. No i po 2-3 tygodniach przyjechałem tutaj na to miejsce i nie było żadnego efektu, więc to zadzwoniłem jeszcze raz ponownie do Wód Polskich, gdzie Wody Polskie przekazały mi, że poinformowały Urząd Gminy, żeby coś z tym zrobili, bo oni nie są od tego, żeby te śmieci po prostu kazać wywieźć, oni są tylko od wody. Od czego?
A to jest przy wodzie.
A to jest przy wodzie. Ja uważam, że to należało też do ich kompetencji, żeby tą sprawę załatwić. No nie wiem, jak oni to załatwili, bo nie wiem, bo nie dostałem stuprocentowej odpowiedzi na to pytanie moje. I w dalszym ciągu czekamy. Minęło już ponad miesiąc czasu i nadal znajdują się te rzeczy tutaj Te śmieci.
Dobrze, a były rozmowy z nimi, czyli z tymi działkowiczami, letniskowcami?
Ja nie mam takiej kompetencji, <clears throat> żeby rozmawiać z tymi osobami. Tutaj po prostu powinno zadziałać jakiś urząd, urzędnik, który powinien zwrócić uwagę tym państwu, którzy tutaj wynajmują te domki, bo na ich posesjach pięknie, ładnie się tutaj to wszystko prezentuje, a przy linii brzegowej, gdzie korzystamy z tej wody, jest tak jak jest.
To tak jakby ktoś śmieci zamiatał pod dywan.
No, u siebie wyczyści, a tutaj to wrzuci.
Ale mówiąc o rozmowach, pytałem się, czy też były takie tu przy płocie rozmowy, zwracanie uwagi sąsiedzkie bym powiedział.
Nie staraliśmy się zwracać, bo tutaj mamy takich parów czasowiczów, którzy są agresywni i od razu jakby nas atakują, że my tutaj się znajdujemy na tym naszym terenie, który mamy tutaj tą wydzieloną działkę 5 metrów wzdłuż płotu, gdzie z tego korzystamy. No i nie chcemy z nimi zatargu, no ale <clears throat> są takie odzywki z ich strony, nawet i wejście tutaj na nasz teren, my im tego nie zabraniamy. No i przez takie docinki, no po prostu no nie możemy sobie pozwolić, żeby <clears throat> takie osoby, które tutaj mieszkają, przyjeżdżają do nas na nasze tereny i zabrudzały nam taki, robiły nam taki śmietnik tutaj.
Wójt gminy Parchowo Izabela Jagodzińska potwierdza, że sprawa została zgłoszona zarówno do Wód Polskich, jak i do Urzędu Gminy. Jak informuje, samorząd przekazał interwencję właścicielowi terenu, który został zobowiązany do uprzątnięcia odpadów. Z dotychczasowych ustaleń wynika, że teren nad jeziorem należy do mieszkańca gminy, natomiast działki letniskowe są użytkowane przez osoby prywatne. To właśnie właściciel gruntu ma obowiązek zobowiązać użytkowników do utrzymania czystości. Gmina zapowiada dalsze monitorowanie sytuacji i przypomina, że wyrzucanie odpadów nad brzegiem jeziora jest wykroczeniem i może skutkować nałożeniem kar administracyjnych.